Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj w końcu pogoda nam dopisuje. To się można zabrać do roboty, a trochę tych zadań mi się nazbierało. Po kolei będziemy dzisiaj robić. Najpierw coś dla psów, o. Po takim kurczaczku dla nich mam. Masz tutaj jeden. Hops. I drugi taki o kurczaczek. No, to psy mają na razie zajęcie, a ja się mogę zabierać za robotę, bo oni już tutaj znowu namodzili, sobie przejście w płocie znaleźli. O tutaj, w tym narożniku skubańce podważają, albo tutaj. I się jakoś przeciskają. No. Ostatnio to zaś sąsiadem aż do wsi prawie poleciała to. Kawał drogi. O, aż tam, za zakręt. Dobra, trzeba coś tu wymyślić. Jakimś budżetowym sposobem im to zablokować. Tu pod bramą to już nie przełażą raczej. Tam pod furtką też nie. No i dobra. Chodzi o to, wiecie, żeby one tak w biegu nie wyleciały tam za kimś, czy za rowerem, czy za samochodem. Bo tak to tam nie kopią, nie kombinują. No ale najgorzej, jak już sobie obcykają jakąś dziurę, to wiedzą, że tam da się przeleść. Trzeba im to utrudnić. No to materiały gotowe, parę desek, takich zrzynek. Tutaj co z tarasu zostało. Wkrętaczka, parę wkrętów w kieszeni. Można lecieć. Ja muszę się chyba wyłączyć, żeby się z tym zabrać. Albo może się uda. Chodźcie. Się skręci jedno z drugim. Może to coś pomoże. Nie powinno zaszkodzić. W każdym razie. W każdym razie czy w każdym bądź razie. No nie wiem. Jak nie przelezą, to będzie luks. Ale szanse są marne. To plan jest taki. Jedna deska z jednej, druga z drugiej. Skręcić to razem i może nie wylezą. To bierzemy się za robotę. No, zaraz zobaczymy, którędy one tu wyłażą. O, ale sobie palca przycisnąłem. Wiedziałem, że to gwoździami trzeba, nie tak. Ech, ta technologia to nie dla mnie. Nie ma to jak młotek. Ale kurczę, sobie przyciąć rękę wkrętarką. Nie wiem, czy mi pazur nie zajdzie na tym dużym palcu. To trzeba być zdolnym. No jeszcze młotkiem to rozumiem sobie przywalić. Ale wkrętaczko? Kurde, jak się ma dwie lewe ręce, to się ma. Dobra, idziemy z tym młotkiem i dokończymy dzieło.
No, na gwoździa to się trzyma. Elegancko. To czas na test, czy wylezą. Dobra. A. No dobra, ale jakbym bramę zamknął normalnie, to by nie wylazły. No, zobaczymy, czy teraz wylezą. Na razie jest dobrze. Ale tu już w tym kącie, co zrobione, to już nie przełażą, no bo nie podważą siatki. No tak to się przeciśnie. Jakby dobrze zamknąć, to się nie przeciśnie. No dobra, ale o to chodzi. Coś trzeba tu pomyśleć, żeby ta brama się na sztywno zamykała. Dobra, już was tym nie zanudzałem. Dobiłem tutaj taką elegancką deskę. Lata trochę mniej. Tak łatwo się nie wygina na drugą stronę, nie? Bo tu blokuje. Dobra. Na razie starczy. Nie łaźcie tam na drogę i będzie gitara. No chodź, Edziu, Edziu. Co ty, młotek chcesz zjeść? O, ale mnie ten palec rwie, puchnie. Żeby mi paznokieć nie zszedł, bo by było nieelegancko. Dobra, bierzemy się za następne roboty. No co wy tu za doły kopiecie? Tu dół. Zaraz wam pokażę. Tu następny. Ciepło się zrobiło. To sobie kopią i tam leżą. O, już tu można nogę połamać. Albo koło urwać. Takie pułapki na nieproszonych gości, co? Na szczęście takich nie ma. Kolejna misja, to trzeba wykorzystać ten obornik króliczy. Już mi tutaj ładnie przefermentował. Gotowy już jest fest. Tylko ja mam młode roślinki, trzeba będzie dobrze rozcieńczyć, tak z 1 do 20. Czymś to trzeba nabrać. Raczej nie rękami. Dobra. Dobra, mam takie wiaderko po tym ogórkach. O, ze dwa takie. No tak, napij się tego. Jak ci to może smakować? Przecież to jest smród taki, że nie wiem. Dobrze przefermentowane to już. Zostaw. Ech, te skubańce to wszystko by zeżarły. Dobra, woda dolana. Dobrze rozcieńczone. Buzuje fest. A pachnie, jakby szambo wybiło. Dobra, trochę pod te drzewka owocowe. One duże to nie powinno ich popalić.
Odsuń się. O, ta, na łeb se na. O. Pogratulować wam pomysłu. No i dobra. Póki jeszcze w miarę sucho, trzeba iść królom narwać zielicha. A tu się wam pochwalę, są nowi lokatorzy. Tu nie widać. O, tu widać. Tam mają gniazdo. Takie małe ptaszki kolorowe. Nie wiem co to. Jak będzie okazja, zrobię zdjęcie, to sobie sprawdzę potem. A teraz czas narwać zielicha dla króli. Niech zajadają. Póki w miarę sucho. A ty co, będziesz mi pomagał? Tu mi ładnie wysoko rośnie. No, to się trochę narwie. Już suche. No, gęściutkie. Byście do wiadra wrzucali, a nie żrycie tą trawę, no. Stefan. Dobra, całe wiadro zielicha jest. Trzeba teraz dać królom. Jak tam albinos? Gniazdko już eleganckie. Twoje super zapięcie. Ona to chyba najbardziej lubi zielicho z tych wszystkich królików. Masz jeszcze trochę, musisz dużo jeść. Teraz o. Następna młoda. Masz młoda, masz, zajadaj. Smakuje? Tobie jak smakuje? No i Maćkowi damy, odsuń się. Nie zaczepiaj Maćka. On tutaj o. I masz z pokrzywami. Sobie zajadaj. Ty masz na głowie już. No. Awantur nie ma między nimi. O. Dobra, starczy. No, cofaj się, cofaj, cofaj, cofaj się. Edek. Dobra, zamknięte. Tu na śrubokręt. Też zamknięte. Zajadasz? Jak spaghetti. A ty? Też elegancko. Jak już się tak kręcę, to idę zobaczę. Trochę popadało. Może grzyby są w lesie. Ale żeby te łobuzy nie chciały za mną gonić, trzeba dać im zajęcie. No bierz, masz. No i dobra. Teraz mają się czym zająć. To nie będą płotu taranować, żeby za mną iść. To lecimy. Przejrzymy okolice. Drzwi do lasu. Cześć.
Zajadajcie, ja niedługo przyjdę. Na grzyby to ja nie mam daleko. No dobra, w lesie ani grzyba nie ma. Ani psiaka nawet. Jeszcze za sucho i za wcześnie. Więc można wracać do domu. Myślałem, żeby nic wam o tym nie nagrywać, ale tak myślę, może ktoś jest z okolic, to nie będzie musiał specjalnie jechać. Jak się pojawią, to dam znać. Z pewnością. Na grzyby to ja lubię chodzić. No ale jeszcze czas. Długo sucho było. Musi trochę ta ziemia naciągnąć, ale jak nawet jednego psiaka nigdzie nie ma, to nawet nie ma co szukać. <laughs> Edek to jest jednak łakomczuch. Już dwie kości, jedna pod łapą, druga tu. Ten pewnie trochę pogryzł, mu się znudziło. No to ten ma zajęcie. Perełka, co ty dzisiaj taka senna? Pół dnia tylko leżysz i leżysz. Ja, przynajmniej już pazurami nie łapie. Tylko trzeba delikatnie rękę zabrać, bo jak się szybko machnie, to i ona może szybko machnąć. Nie, perełka? Jaka śpiąca. Śpij, śpij, nie przeszkadzam. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Nic specjalnego się dzisiaj nie działo, ale mi pisaliście pod ostatnim, żebym nagrywał, nawet jak nic specjalnego się nie dzieje. To nagrywam, skoro to kogoś interesuje, to zostawcie komentarz, albo łapkę, albo suba. Coś tam kliknijcie, żebym widział, że jest jakaś reakcja. Ktoś na to patrzy, że jest sens dalej nagrywać. Nie, Edek? Edek, pożegnaj się z widzami ładnie. No, to na razie, cześć.